Dzień dobry, nazywam się Joanna Małolepsza-Mitko, jestem psychologiem, doradcą M P U, jak również Verkehrspsychologin w trakcie procesu certyfikacji. Dzisiaj przedstawię Państwu drogę do zmiany i do odzyskania prawa jazdy w Niemczech w dziesięciu krokach. Te dziesięć kroków jakby są odzwierciedleniem tak, takiego planera, który otrzymuje każdy z naszych klientów o nazwie takiej samej, czyli Moja droga do zmiany i odzyskania prawa jazdy w Niemczech. Czyli te dziesięć kroków no, warto sobie zaznaczyć w swoim planerze po to, aby wiedzieć, kiedy, jakie kroki należy podjąć, żeby ta droga do odzyskania prawa jazdy w Niemczech była niewyboista, ale w miarę prosta i jak najkrótsza. Dlatego e, zacznę te kroki teraz omawiać. Pierwszy krok to ustalenie terminu wstępnej konsultacji z psychologiem. To jest bardzo ważny krok. Czyli jeżeli Państwo wiedzą, że te uprawnienia utracili lub muszą przystąpić do badania M P U, to warto się skonsultować, zadzwonić na taką pierwszą bezpłatną konsultację, aby ustalić, co, od czego w ogóle zacząć, z czym, jakie będą kolejne kroki. Krok po kroku będziemy realizować tę państwa, tą Twoją drogę, tak, do odzyskania uprawnień. Dlatego warto zadzwonić, żeby tutaj porozmawiać z psychologiem i dowiedzieć się, co w danej sytuacji należy zrobić. Każda sprawa jest traktowana indywidualnie. No a takim drugim krokiem, przejdźmy już do drugiego, jest uzyskanie akt sprawy. Czyli będziemy potrzebować akta sprawy, czyli dokumenty z policji, z sądu, z urzędu, z Wydziału Komunikacji, tak zwanego Führerscheinstelle, po to, aby wiedzieć, czego dotyczy to odebranie uprawnień, a jeżeli jeszcze uprawnienia nie są odebrane, no to czym należy się zająć, jakimi tematami w procesie przygotowania do badania.
I te akta można uzyskać albo w urzędzie, w tym Wydziale do Spraw Komunikacji, a tym kontaktem z urzędem też tutaj naszych klientów wspiera kancelaria adwokacka, z którą współpracujemy. Dlatego jeśli wykonasz krok pierwszy, to dowiesz się, jak dokładnie te akta pobrać i co zrobić, żeby je uzyskać. Ponieważ są takie ważne, bo my musimy wiedzieć tyle samo, nie mniej, co psycholog podczas badania M P U, bo psycholog podczas badania M P U te akta sprawy będzie miał przed sobą i będzie je czytał. Trzeci krok to omówienie akt sprawy z psychologiem i ustalenie planu przygotowania. Czyli podczas pierwszej konsultacji takiej online, tak, one się odbywają głównie online, e, Państwo nam przesyłają te dokumenty i, e, i wtedy na tej podstawie możemy już ustalić konkretne kroki. Czyli omawiamy, co się wydarzyło, kiedy, czy sprawa dotyczy alkoholu, narkotyków, a może wykroczenia tutaj takie drogowe, punkty karne. Jakby tu będziemy tym wszystkim się zajmować. Czy była jazda bez uprawnień, czy nie. I jakby ten, ten cały wykaz punktów karnych jest ważny. Czyli omówienie akt, co należy zrobić. Na tej pierwszej konsultacji również zajmujemy się tematem abstynencji, ale o tym w późniejszych krokach. Czwarty krok to oglądanie materiałów wideo, czyli jeżeli Państwo już tutaj podejmą współpracę z nami, to my wyślemy taki um, link do materiałów, gdzie będą Państwo we własnym zakresie również oglądać różne materiały, czytać czy oglądać. To też będziemy dokładnie informować. I wtedy można sobie zaznaczyć w planerze, tak w kalendarzu, kiedy, bo, bo te materiały należy tam w określonym czasie sobie oglądać, nie wszystko naraz, tylko żeby tą wiedzę sobie dawkować stopniowo. Czyli ten czwarty punkt jest również istotny. Piąty punkt to spotkania indywidualne z psychologiem. Tu e, psycholog prowadzący Państwa sprawę e, no, będzie tutaj e, omawiał, tak, ustalał z, z Państwem ten, te, te terminy sesji indywidualnych. Czyli też warto sobie je pozaznaczać, kiedy one będą, w jakim odstępie czasu. No już po tej, jak już odbędzie się ten trzeci punkt, czyli po omówieniu akt sprawy, będzie wiadomo, jak długo to przygotowanie będzie trwało.
Czy będzie trwało kilka miesięcy, a może pół roku czy rok, a może i dłużej. Są różne przypadki, tak? Dlatego to jest kwestia indywidualna. I teraz tak, liczba tych sesji indywidualnych z psychologiem też jest ustalana na tym trzecim spotkaniu, w sensie punkt trzeci, czyli na pierwszej konsultacji. Następny punkt z naszych dziesięciu punktów, tak, drogi do zmiany i odzyskania prawa jazdy, to szósty, jest to odrabianie prac domowych, czyli e, będziecie Państwo mieli e, różne zadania do wykonania pomiędzy spotkaniami, pomiędzy sesjami z psychologiem. To jest ważne, żeby też taką własną inicjatywę wykazać i różne zadania wykonywać. Czy to przeczytać jakiś artykuł, czy zapoznać się z dwunastomiesięcznym bezpłatnym programem edukacyjno-terapeutycznym, który przygotowaliśmy dla Państwa bezpłatnie, więc te materiały warto sobie oglądać, wyciągać wnioski, wdrażać w życie, po to, żeby ta zmiana mogła zaistnieć, bo żeby odzyskać uprawnienia, to trzeba wykazać zmianę w swoim życiu, a jakby samo, że tak powiem, odbycie spotkań i, myśl, i bycie myślami gdzieś indziej to nie wystarczy. Albo samo zaświadczenie, że ja napiszę, że te sesje się odbyły, też nie wystarczy. Trzeba te lekcje odrabiać, w sensie trzeba się w ten proces, należałoby się w ten proces zaangażować. No i przechodząc dalej, siódmy taki punkt z dziesięciu to wizyty lekarskie i wykazanie abstynencji. Jeżeli sprawa dotyczy alkoholu lub narkotyków, no to ważne jest, żeby określić na tej pierwszej, na tej analizie akt z psychologiem, tak, psycholog tutaj podejmie odpowiednie kroki, żeby tutaj z, i też dokonać wstępnej diagnozy, jak długo ta abstynencja będzie wymagana, gdzie ją wykazywać, tak? Wielu klientów mieszka powiedzmy w Polsce, a te tutaj te wizyty lekarskie, te oddawanie próbek włosów lub moczu należy wykonywać w laboratorium niemieckim. Dlatego też sobie to omówimy, gdzie to robić. I czy lepiej z włosów, czy lepiej z moczu, to też indywidualnie, bo jak jest lepiej, no to w zależności od Państwa stylu pracy, stylu życia, tak? Czy Państwo są w jednym miejscu, czy raczej się przemieszczają, czy jeszcze gdzieś indziej mieszkają w innym kraju w Europie. Więc to jest wszystko do ustalenia w punkcie siódmym, tak? W siódmym kroku.
Ósmy krok, tak, już jesteśmy przy ósemce, to złożenie wniosku o odzyskanie uprawnień. I tutaj e, podobnie jak w punkcie drugim, e, należy ten wniosek złożyć na kilka miesięcy przed badaniem M P U. E, też dokładnie informujemy, albo my informujemy, jak to zrobić, albo mogą Państwo skorzystać mm, z tutaj profesjonalnej pomocy adwokackiej, ponieważ złożenie wniosku no, jest połączone ze złożeniem dodatkowych innych dokumentów do wniosku, więc trzeba się trochę w takich wnioskach no, mieć tą znajomość języka, tak, niemieckiego, żeby dobrze wniosek wypełnić w odpowiednim momencie, złożyć odpowiednie dokumenty, ponieważ po utracie uprawnień, żeby te uprawnienia odzyskać, to nie dzieje się to automatycznie po okresie tym szperę tej kary, tak, kilku miesięcy, sześciu, dziewięciu, a może dwunastu czy więcej. Te uprawnienia się nie odzyskuje automatycznie, tylko na złożenie odpowiedniego, po złożeniu odpowiedniego wniosku można się starać o odzyskanie tych uprawnień. I oczywiście jak jest to w zaleceniach urzędu, no to też po pozytywnym wyniku badania M P U. Kolejny punkt, dziewiąty, to wybór placówki, gdzie to badanie M P U się będzie odbywać, tak? To są tak zwane Begutachtungsstellen für Fahreignung, amtlich anerkannte. To jest bardzo ważne. Placówek w Niemczech jest wiele. Też tutaj z klientem pomagamy naszym klientom taki, taką placówkę wybrać. A ja też na ten temat nagrałam osobne wideo tutaj w linku na dole. Będziesz mógł, będziesz mogła sobie zobaczyć, no, jakimi kryteriami należy się kierować przy wyborze tej instytucji. Więc tu już więcej nie muszę opowiadać. No i punkt dziesiąty, ostatni, to przystąpienie do badania M P U. <clears throat> No i zanim jeszcze to nastąpi, no to tutaj w programie naszym przygotowawczym do badania odbywa się symulacja badania, czyli taki próbna rozmowa z psychologiem po to, aby jak najlepiej jeszcze do tego badania się przygotować, żeby mieć wyobrażenie, jak to będzie przebiegać. Więc tutaj jeszcze wyjaśniamy, rozmawiamy o, o takim lęku egzaminacyjnym, o tym, ile to wszystko będzie trwało, no i jak tutaj najlepiej w tym dniu wypaść, tak? Jeszcze dodajemy naszym klientom odwagi, pewności, tak, że są dobrze przygotowani, o ile ta, te wcześniejsze kroki tutaj przebiegły pomyślnie.
Dlatego dziesiąty punkt, no to już, że tak powiem, dopełnienie tej ostatniej formalności na drodze do odzyskania prawa jazdy. Więc to by było na tyle. Więc jeżeli Państwo potrzebują jakiejkolwiek pomocy, to proszę zadzwonić, bardzo chętnie odpowiem na wszelkie pytania. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach wideo na kanale YouTube Malolepsza Praxis. Do usłyszenia.